Um, witam wszystkich i zapraszam na Zagrajmy w Martwy Kosmos. Ech, o, dziennik. Świetnie.
Hydroponics log, Doctor Elizabeth Cross reporting. I'm pleased to say that we're working close to maximum capacity at the present time.
Mój Boże, nie znoszę tego poziomu.
All flora is healthy and thriving, and food yield has created a surplus.
Mhm. Świetnie.
I was going to pass the surplus on to the colony, but the captain has given a no-fly order. I want to note my opposition to that order. Everyone knows they're in trouble down there, and I don't see what denying them our surplus will achieve.
Ach, Boże. Zawsze to muszę jakoś schrzanić. Um, tak, nie lubię tego poziomu i... O rany, mój komentarz tutaj będzie gorzej, gorszy niż zwykle. Ponieważ ten poziom... Um, wiecie, w pewnym momencie produkcji, czy designu tych wszystkich zawartości, tych wszystkich etapów gry, ktoś powiedział, patrząc się wczoraj, powiedział, no zabijanie potworów okej, ale trochę się może graczowi znudzić, zatem co zrobimy? I drugi tak powiedział, wiesz co, walnijmy mu na koniec etapu bossa. Bo tej grze jeszcze tego brakowało. Że takiego bossa bossa, nie takiego bossa, którego nawet nie można zwalczyć. Po prostu można go wrzucić do zamrażarki. Nie, nie, musimy mieć bossa, którego można zabić. I dlatego powstał Lewiatan. Lewiatan. Tak, nie wiem czemu na początku powiedziałem po angielsku, ale w, y, Lewiatan jest powodem, dla którego nie lubię tego poziomu, także nie lubię, bo, hmm, bo będzie jeszcze jedna macka, o ile pamiętam. I macek także nie lubię. Jak pamiętamy, podczas macek gra jakoś lubi yy, lubi bardzo nam pogarszyć celowanie, co jest dosyć idiotyczne. I jumpscare. O, jakie to było głośne i straszne.
Watering cycle initiated.
Dobra, dostaliśmy naszą amunicję do lasera stykowego i mam nadzieję, że wam go pokażę w końcu, tak jak mówiłem. O, Hammond! Okej, skąd tu diabłan mia...
Good to see you in one piece.
zyskał ten karabin, nie wiem.
Don't take your helmet off. The air's rotten.
Czy to oznacza, że Hammond za moimi plecami zbierał kredyty?
I gotta look at it.
To by wyjaśniało, dlaczego ich mało ostatnio widziałem.
Shut itself in food storage.
Hammond, dawaj kredyty.
Crew that was on this deck, I think they're what's poisoning the air.
Mhm.
They've been transformed. I saw one of them.
Hammond jak zwykle wszystko widzi, o wszystkim wie, tylko jakoś tak nie chce niczego zrobić samemu.
Bloated, swollen. The poison factories. We need to take them out while we can still breathe.
Hammond! I thought you were dead. You need to get to cleaner air. You're not going to be able to help Isaac in your condition.
Mm.
Isaac, I'm scanning the area now. He's right. There's something really big in food storage. But I can't get a good scan.
Terrific.
Monitor readings are off the scale. Be careful.
Mhm. Okej, jestem na całkiem dobrym poziomie. Tak, Hammond jak zwykle jest bardzo pożyteczną personą. I tak, jakby ktoś się pytał, nie, nie mógł, nie mógł załatwić sobie jakiegoś pancerza ochrony, który by miał pseudofiltry powietrza, które niby ma mój strój.
That's the door to food storage. But I can't override the integrity lockdown. You have to destroy the pods to bring the air quality up.
Nie, nie, nie.
Then you can go through and use the poison on the Leviathan.
Gdzie tam? Tak, Lewiatan. W ogóle trochę mnie bawi fakt, że nagle użyła nazwy tego bossa, podczas gdy wcześniej powiedziała po prostu, że coś wielkiego jest w tym magazynie i za dużo nam nie zdradziła. Niemniej jednak musimy oddać ten badziew, który będzie nam zapychać ekwipunek. Tak, moc lasera i także mamy nową broń do kupna. Chyba można było zyskać jej em, schemat wcześniej, jednak ja tego nie zrobiłem. W każdym razie jest to strzelba energetyczna, jest to broń określana przez większość graczy jako swojego rodzaju shotgun w tej grze. Pewnie dlatego, że ma moc obalającą. Jednak... Um, czy muszę tutaj pójść? Okej, na razie nie. Jednak to... To nie jest broń jakaś wyjątkowa. Z tego co pamiętam, była dosyć krapowata i, i tak. I... No cóż, nie zamierzam jej używać. W dwójce, o ile pamiętam, o ile widziałem, to była naprawdę dobra.
I suppose I should be glad that Hammond's alive, but I still don't trust him.
Była ekwiwalentem w zasadzie lasera stykowego.
I think he's hiding something about the marker.
Tylko nie mam pojęcia, czy te syfy mnie ranią i jakoś nie zamierzam się przekonywać. Okej, tu się dzieje coś dziwnego, jednak nie mogę do końca stwierdzić co. Hmm. O, come on. Ten schowek jest całkowicie bezużyteczny. Naprawdę mnie korci, żeby się przekonać, czy to mnie rani, ale nie wiem. Z drugiej strony byłbym... Czułbym się głupio, gdyby tak w istocie się okazało. Tracąc po prostu niepotrzebnie zdrowie. O ile pamiętam, mam jeden węzeł i... Hmm... Hym, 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 hym.
Jak to mój rig? Mój rig może być... Hmm. W zasadzie przydałoby się w końcu ulepszyć te badziewie. Albo to. Um, albo cokolwiek, bo... Zobacz na piłę plazmową. Eee. Obrażenia mógłbym. Tutaj nic, zatem nie zamierzam. A tutaj musiałbym dokupić sobie kilka węzłów, żeby, żeby odczuć jakiś efekt. Myślę, że zatem wezmę sobie kinezę. Zasięg. Kineza z jakiejś dziwnej przyczyny nie zużywa naszej energii, zatem myślę, że jest całkiem ok. W zasadzie przyda się w tej walce z bossem. Okej, rani mnie to. Au. I całkiem sporo. Dobra, poczułem się trochę głupio, ale... Mm, byłem pionierem. Nikt wcześniej tego nie wiedział, czy to rani, czy nie, zatem jestem usprawiedliwiony. Ach, hipo coś tam. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Hipo... Demet, zapomniałem. <laughs> Okej, to jest laser. Laser musimy przytrzymać, żeby... żeby strzelić. Jednak jak widzicie, zabija on praktycznie po jednym strzale te słabsze slashery. Um, tak, trochę, trochę to się tego nie spodziewałem, że ten slasher tak sprytnie uniknie mojego strzału i właściwie nie mam amunicji do tej broni. Zatem może zachowam ją na jakichś mocniejszych przeciwników, typu na przykład te ciemne slashery, które chyba będą tutaj. I tak, laser musi się na początku przytrzymać, żeby nim wystrzelić. W przeciwnym razie po prostu będzie się ładować i nic nie zrobi. Trochę głupie. Wolałbym, żeby to było opcjonalne, żebyśmy mogli po prostu strzelić... Um... Okej, gdzie są potwory? E, strzelić e, szybciej, jednak po prostu z mniejszą siłą. To by było dla mnie praktycznie rozwiązanie optymalne. I tak, to miejsce, jeśli ktoś był na tyle głupi, znaczy zainteresowany serią. O mój Boże, gdzie te potwory? Chcesz się dobrze ustawić i nigdy? Ach, wszystko jedno. Po prostu weźmy ciężki sprzęt i prójmy. Um, jeśli ktoś e, grał e, w animowane, w animowane serie, e, grał, Boże, co ja gadam. Jeśli ktoś oglądał <laughs> animowane filmy, właściwie chyba jeden, tutaj właśnie mm, z ilu stronami filmu? Z jednej, dobra. E, to właśnie tutaj było, działa się akcja jednego momentu.
I no cóż, to, to właściwie tak jedyna ciekawostka, jaką miałem do zaprezentowania. No, gaz. Jeszcze żyjesz, serio? No, dobra. Chciałem po prostu pozbyć się trochę tego paliwa, które, którego miałem w nadmiarze w zasadzie. Ach, słodka mamusiu. Jeszcze słyszę kogoś za mną. Nara, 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 nara. Teraz do drugiego kąta. Zwykle tak walczyłem w tych pomieszczeniach, zabił wszystko. Po prostu biegałem z kąta do kąta i to przez większość czasu działało. Ach, dobry Boże. Dobra. No do, dobra, dobra. Wiecie co? To naprawdę mi nie wychodzi. Także nie rozumiem, czemu ta cała strefa ma dziwne, dziwny podkład w postaci dżungli, który pasuje jak pięść do nosa. O mój dobry Boże. <laughs> Naprawdę. Jestem dzisiaj gorszy niż zwykle. Wybaczcie. Hmm. Jednak po bitwie możemy pozbierać mnóstwo mm, średnio przydatnych rzeczy. No, widzę, że gra cały czas faworyzuje moje dwa podstawowe przecinaki. Co za niespodzianka. No, no, nie wiedziałem, że aż tyle tego wyskoczy. Znaczy, myślałem, że będzie do czterech slasherów, ale chyba było nieco więcej, chyba pięć czy sześć. Hmm. No, nic nie masz. I tak, chciałem użyć tego zafajdanego kanistra, jednak za bardzo biegałem, jak głupi. Cóż. Hmm, mamy iść tam... Aha, słyszę. Słyszę potworka. Te potworki właściwie będą specjalnym rodzajem istot, które spotkamy tutaj. E, są to potwory, które nas nie atakują, chyba jako jedyne um, w grze. Okej. Gdzie mnie gra kieruje do diabła? Gdzieś tam. Dobra, na początek sobie pozwiedzam jakieś pseudo niezbadane rejony. Na przykład... Um, dobra, ten schowek.
Także chyba przeładujmy nasz S A F. A i odnośnie jeszcze lasera stykowego, ile pamiętam, dobrze sobie radził z tymi dzieciakami, odkąd nie musicie celować w ich durne, cienkie macki, po prostu musicie strzelić w korpus i się to będzie koniec tego robactwa. Um, Okej, mamy wejść tutaj. Mm. A, naszym celem tutaj jest zabijanie tych dziwadów. Dobra, czy coś wylazie? Ale pamiętam, czasem wy, wyłażą różne potworki. Aha, słyszycie? Słyszę go od drugiej strony. Tak, te potworki widzieliście, nas nie atakowały, one tylko... Okay. One tylko i wyłącznie służą temu, by zatruwać tutaj powietrze. A jednak. O mój Boże. To się nazywa opóźnienie. Okej, czyli według gry miałem... Nie wiem. Znaczy co, nie mogę te... To weź, nie wiem. Zobaczę, do, dokąd prowadzą te drzwi. Okej, z powrotem do tego miejsca, czyli o co chodzi? Nie łapię. A, to było piękne. Zawsze chciałem to zrobić. I mi wyszło. Poza tym to jak latamy po poziomach, walka z respawnem, walka z tymi, no właściwie likwidacją.